Dzień dobry, dawno żeśmy się nie słyszeli, ale czas to nadrobić. Tak się zastanawiałam, z jakim tematem do Was powrócić, bo właściwie trochę czasu upłynęło, gdzieś wypadłam z obiegu i tak pomyślałam, a może by tak właśnie porozmawiać o niecierpliwości, bo myślę, że jest to temat, który dotyczy właściwie każdego z nas. Niech pierwszy rzuci kamieniem ten, który lubi czekać. Myślę, że tak dużo kamieni nie padnie w moją stronę. W każdym razie ja zdecydowanie nie lubię czekać i podejrzewam, że wśród Was również są takie osoby. Tak dla przypomnienia, dla nowych osób, które być może pierwszy raz mnie słyszą, mam na imię Monika, jestem dietetykiem i psychodietetykiem, a tutaj poruszam tematy z zakresu psychodietetyki i nie tylko, w formie luźnych pogadanek. No dobra, czas przejść do tematu. Dzisiaj porozmawiamy o niecierpliwości. W życiu często chcemy mieć coś na już. I nie dziwne. Przyzwyczajają nas do tego panujące wszemi wobec standardy. Mamy problem z internetem? Od razu dzwonimy na infolinię do operatora. Receptę możemy przedłużyć bez wychodzenia z domu. W sekundę możemy wejść na portal oferujący dowóz jedzenia i jednym kliknięciem złożyć zamówienie. Potrzebujemy towarzystwa? W dobie internetu żaden problem. Pierwszy lepszy portal społecznościowy i już jest z kim pogadać. Nie chcemy czekać, chcemy otrzymywać natychmiastową nagrodę, bo co przyjemnego jest w przetrwaniu tego niepasującego nam uczucia, wskazującego na brak czegoś? Jak jest mi smutno, to łatwiej zjeść czekoladę, niż usiąść i rozwiązać problem. Zjedzenie czekolady będzie przyjemne od razu, pochylenie się nad problemem już nie do końca. Tak samo jest z każdym celem, który sobie obieramy. Chcemy go zrealizować, ale nie chcemy na niego czekać. Ba, zapracować. Chcemy mieć dobrze prosperujący biznes, ale nie chcemy poświęcać wieczorów na szukanie klientów zamiast oglądania kolejnego sezonu serialu. Chcemy być w formie, ale nie chce nam się uprawiać sportu, gdy kusi wylegiwanie się na kanapie. Chcemy schudnąć, ale przecież weekend bez ciastka wydaje się być ogromną katorgą. Chcemy mieć efekt tu i teraz, najlepiej jak najmniejszym kosztem, bo do tego nas przyzwyczajają. Otoczenie robi wszystko, by spełnić nasze zachcianki. Czasami też po prostu wmawia nam, że właśnie to jest nam potrzebne. Z jednej strony mamy wygodę, super się płaci rachunki z domu. Z drugiej strony omija nas spacer na pocztę, który zawsze dawał trochę ruchu. Z jednej strony fajnie jest odpocząć i nie gotować, z drugiej do dobrego szybko się człowiek przyzwyczaja i gotować chce się coraz mniej. Szkoda nam czasu na to, by zadbać o siebie, bo to nie daje efektu na już, a dopamina domaga się zastrzyku. Uciekamy od tego, co niewygodne, nieprzyjemne, co jest wyzwaniem i wybieramy drogę na skróty. Zamiast zredukować liczbę kalorii, postawić na jakość jedzenia, wyszukujemy kolejnych diet cud. Może jedzenie ananasa to w końcu ten sekret, który tak długo się przed nami uchował, a może dieta oparta na zupie kapuścianej. W końcu nam się spieszy, trzeba szybko schudnąć, tak postanowiliśmy, tak ma być, tu i teraz.
Więc rozpaczliwie szukamy magicznej metody, wdrażamy ją i wierzymy, że góra pojutrze będzie już dobrze. Tylko że nie jest. Bo może i metoda działa, ale niesie za sobą tyle nieprzyjemnych konsekwencji, że mamy ochotę to rzucić i już nigdy więcej nie patrzeć w stronę owego ananasa. Wracamy do punktu wyjścia. Czasami na pocieszenie, że jesteśmy już skazani na bycie wiecznym grubaskiem, podjemy trochę czekolady, pizzy, chipsów, co tam nam wpadnie w rękę. Dlaczego tak się dzieje? Bo długotrwała praca nad celem wydaje się być mało fajna. W końcu media prześcigają się w newsach o tym, jak to kolejna celebrytka schudła po ciąży w 4, 3, 2 tygodnie. Kto da więcej? A właściwie mniej. Wmawia się nam, że to jedyna słuszna droga, szybka i na już. Problem polega jednak na tym, że tylko wyboista droga, opierająca się na pracy dzień po dniu, bez natychmiastowego efektu wow, da nam to, czego tak bardzo pragniemy. Tylko ciężka praca już nie brzmi tak fajnie. Dopamina też szaleć nie będzie, a na efekty trzeba będzie poczekać. Tylko że jak do nich dojdzie, to one już z nami zostaną, a nawet będą smakowały lepiej niż te otrzymane na przysłowiowej tacy. Niecierpliwość nie będzie naszym sojusznikiem, ale nasza głowa będzie ją wywoływać, bo w końcu kto by nie chciał otrzymywać samych przyjemności? Co fajnego jest w czekaniu, gdy można mieć coś od razu? Całe społeczeństwo pędzi, pędzimy i my. Co więc należy zrobić? Paradoksalnie zatrzymać się i sprawdzić, co się u nas dzieje. Zastanowić się, nad czym tak naprawdę nam zależy, a potem oznaczyć to jako swój cel, priorytet i do niego zmierzać. Podjąć świadome decyzje i być konsekwentnym. Jeśli decyduje się nie jeść słodyczy, to warto podjąć taką decyzję przed spotkaniem z koleżanką w kawiarni, a nie czekać, aż zajdziemy do środka i zaczną na nas patrzeć te wszystkie ciastka. Podjęcie decyzji na chłodno da nam większą szansę na wytrwanie w postanowieniu. Czas zacząć kierować swoim życiem, a nie brać to, co rzuci nam się pod nogi. Jeśli właśnie się odchudzam, to czy zamówienie pizzy na kolację, bo mi się nudzi, będzie dobrym pomysłem? Może warto wcześniej przygotować się na tę nudę i zadbać o to, by mieć po prostu alternatywy. Nie zapracujesz na zmianę w jeden wieczór, tydzień, a nawet miesiąc, ale każdego dnia podejmiesz decyzje, które będą przybliżały cię lub oddalały od twojego celu. A gdy pojawią się kolejne decyzje do podjęcia, zapytaj siebie, czy to zbliża mnie do mojego celu? Nie, to nie idź tą drogą. Tak? Idź śmiało. Podejmij decyzję i się jej trzymaj. Nie czekaj na magiczną metodę czy ratunek z zewnątrz. Nikt za ciebie tego nie zrobi. Nie możesz siedzieć w domu i wysłać kogoś za siebie na siłownię, by poszło to na twoje konto. To ty pracujesz dla siebie. Zawsze powtarzam, nie będzie łatwo, ale będzie warto. Mam nawet taką koszulkę z tym powiedzeniem po angielsku. Nic wartego uwagi nie przychodzi z łatwością. Jeśli więc robisz coś, co daje ci natychmiastowy zastrzyk dopaminy, to wiedz, że na chwilę może i załatałeś dziurę w swoim płocie, ale za chwilę pojawi się kolejna.
Może więc warto zacząć dbać o płot, a nie łatać tylko dziury. Zastanów się, czy chcesz tylko zagłuszyć problem, czy realnie się z nim rozprawić. Samotność bywa do kitu, ale czy ekspresowa randka z pierwszym lepszym człowiekiem rozwiąże twój problem? Czy 2 dni na diecie ananasowej sprawią, że twoja nadwaga zniknie na zawsze? Czy uciekanie od swoich problemów sprawi, że więcej ich nie będzie? To są już pytania, które musisz sobie sam, sama odpowiedzieć. Zostawiam cię z tymi pytaniami. Ale chętnie przeczytam twoje przemyślenia na ten temat, dlatego jeśli masz ochotę, podziel się ze mną nimi w komentarzu. A jeśli uważasz, że komuś przydałaby się ta pogadanka, to prześlij mu ją proszę. Może właśnie tych słów mu dzisiaj trzeba. Dzisiaj krótko, ale mam nadzieję na temat. Myślę, że kolejne odcinki będą coraz dłuższe. Potrzebuję czasu tylko, żeby się ponownie wdrożyć w ich przygotowywanie. Bardzo Ci dziękuję za wysłuchanie i mam nadzieję do usłyszenia.